Witamy Was serdecznie ponownie na naszym kanale i jak już z pewnością widzieliście po okładce i po tytule tego filmu, dzisiaj ogarniamy temat najlepszych moim zdaniem neutralnych palet do makijażu oczu. Ostatnio jak robiłam takie zestawienie, to aż musiałam sobie odświeżyć, robiłam je w maju 20 roku, więc minęło już 2,5 roku i przez ten czas trochę na rynku się zmieniło, trochę nowych rzeczy doszło. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co w przedziale między 50 a 300 zł możecie dorwać i co moim zdaniem jest godne polecenia, to zapraszam do oglądania dalej. A zanim przejdziemy do palet, to ogłoszenie parafialne, tym razem nie o biżuterii, o biżuterii nowości, przypuszczam, że pewnie w sobotę się pojawią. A dzisiaj chcę Wam powiedzieć o paznokciach, bo siedziałam w weekend, robiłam paznokcie i dla tych, którzy będą się pytali, co to są za kolory, to tak, baza to jest taka wiśnia z Golden Rose UV Gel 131, a to, co się błyszczy na końcówkach oprócz tych jetów, to jest lakier z marki Ur Sugar i to jest taki top z wiśniowym czerwonym brokatem i to jest URN 012. Ja nie pamiętam, skąd ja to dorwałam, później poszukam, to Wam oczywiście na dole podlinkuję. A tutaj ten kolor to jest kolor żelu i użyłam, testowałam właśnie w ten weekend, w ogóle testowałam w ten weekend metodę robienia całych paznokci na nowo przy pomocy form z Indigo i to są formy rosyjski migdał i robiłam to na żelu galaretce Boska Nails Jelicious i odcień Nudella. Nie wiem, czy wydają być Wam się krótsze, czy dłuższe, czy takie same. Ja wiem, że dla wielu osób i tak nadal są one za długie, są one krótsze, ale są one zdecydowanie węższe i na razie się jaram i jestem bardzo ciekawa, bo w tej chwili mam trzeci dzień te pazury zamontowane i jestem ciekawa, czy dobrze je zrobiłam. Szukałam tutoriali w internecie i na formach zrobiłam właśnie te paznokcie. Jestem ciekawa, czy będą się łamały, czy nie, więc od razu macie informację, co jest na paznokciach. I teraz co do palet. Zebrałam tutaj, pierwotnie w tym filmie miało być więcej palet, ale później stwierdziłam, że jednak trochę wyeliminuję ilość tych palet. Zostawię te palety, po które naprawdę faktycznie często sięgam, które były przeze mnie kochane wiele, wiele miesięcy albo są nadal kochane. Większość z nich jest nadal w użyciu. I mam Włożonych 8, jeżeli dobrze policzyłam, 2, 4, 6, 8 palet typowo neutralnych w brązach oraz dwie w szarościach, bo jeszcze neutralne mogą być również szarości. Więc dwie wyjątkowo zimne palety na sam koniec, a teraz będą palety neutralno-brązowe. Też wykluczyłam z tego zestawienia palety takie, które na przykład mają fajne cienie do oczu, ale przy okazji też mają produkty do twarzy, bo chcę, żeby w tym zestawieniu były tylko i wyłącznie palety do oczu. I też starałam się, aby te palety były jak najbardziej neutralne, aby było w nich mniej błysku, więcej brązu, a jeżeli są nawet błyski i cienie matowe, to miałam na myśli, to żeby to wszystko było cały czas w neutralnej tonacji. Jeżeli gdzieś w palecie pojawiły się chociaż ze dwa cienie, które już były takie kolorowe, nieneutralne, to już wypadły z tego zestawienia. Więc to jest zestawienie dla osób, którzy w ogóle nie chcą mieć kolorów na oczach, tylko chcą mieć oczy w neutralnych odcieniach. I zaczniemy od najtańszych palet. Najtańsza paleta będzie kosztowała 50 zł w zaokrągleniu, będę mówiła tutaj ceny w zaokrągleniu, a najdroższa będzie kosztowała 290 zł. Zrobiłam sobie notatkę, aby niczego sobie tutaj nie przekręcić. No i zaczynając od pierwszej palety, sądzę, że to nie będzie zdziwienie, jeżeli byliście ze mną w tamtym roku i oglądaliście ulubieńców rocznych. Paleta z Claresy Perf Earth, gdzie mamy 9 cieni. Nie mamy tutaj niestety w środku lusterka, ale kosztuje ona 50 zł. I to jest paleta w 100% matowa, gdzie nie mamy ani jednego błysku. I to, co jest fajne i bardzo użyteczne w tej palecie, to to, że cień najjaśniejszy, którego używamy jako cień czyszczący, bazowy, pod łuk brwiowy, co niektórzy, jest największy, bo prawdopodobnie będziemy go używać najmocniej. Mamy tutaj całkiem przyzwoity czarny, mamy tutaj brązy typowo neutralne i mamy też taki brąz typowo ciepły, aby przełamać makijaż, więc bardzo, bardzo dobra paleta. Żeby tego co chwilę nie powtarzać przy każdej palecie, bo przy każdej palecie będzie ta sama zaleta, żadna z tych palet w dzisiejszym zestawieniu nie robi krzywdy i współpracuje z właścicielem, więc te i wszystkie kolejne cienie świetnie się blendują, nie robią się żadne dziury, nic w tym stylu, więc najtańsza paleta z dzisiejszego zestawienia to jest Claresa. Następnie paleta, która wyszła chwilę po zestawieniu, które właśnie robiłam ponad 2,5 roku temu. I widzę, że ona jest nadal w sprzedaży i wiele, wiele osób z pewnością ją posiada, wiele osób ją katuje i wiem, że wiele osób ją zakupiło ponownie, a mianowicie paleta od Zuzi La Makeup A Bella, czyli Bohema z Glam Shopu i ona obecnie, z tego co widziałam, kosztuje 120 zł, 119 zł I tutaj z kolei, jak widać, mamy 4 błyszczące cienie, cała reszta jest matowa. W tej palecie również niestety nie mamy tutaj lusterka i jak to zwykle przy cieniach z Glam Shopu pracuje się z tymi cieniami bardzo dobrze. Błyski są na naprawdę porządnym, bardzo dobrym poziomie i jak widać, jeżeli już sięgałam po jakiś błysk, to używałam tych dwóch. Po te dwa raczej nie sięgałam, ale to też jest kwestia indywidualna. Ja nie kładę nic błyszczącego dla powieki, tylko wszystko jest w matach, ale no tutaj mamy naprawdę bardzo fajnie przemyślane kolory. Jest chłodniejszy odcień, są totalnie neutralne, jak i też mamy taki brąz przełamany wiśnią, który naprawdę bardzo fajnie się komponuje przy wielu makijażach i to jest taki kolor, który od razu mi się kojarzy, że fajnie by go było użyć do jakiejś kreacji wieczorowej, na jakieś wyjście. Paleta bardzo, bardzo dobrze przemyślana, stara, ale jara. Następnie paleta, która kosztuje 130 zł i tutaj już mamy lusterko, to jest paleta z MEXMO Nude Fantasy i tutaj w środku mamy pełnowartościowe, normalne, niezniekształcające człowieka lusterko i mamy maty w dwóch rzędach oraz mamy błyski po środku. Błyski to jest po prostu petarda, tak samo jak i maty z MEXMO. No i jak widać, błysk to chyba może ze dwa razy był użyty ten, a tak to chyba swatchowałam je Wam do filmu, a tak to cisnęłam tutaj maty. I tutaj w tej palecie mamy zarówno taki podstawowy czarny, jak i beżowy cień. Mamy cienie trochę cieplejsze, mamy cienie chłodniejsze, więc naprawdę mega, mega uniwersalna paleta. Bardzo często do niej wracam, pomimo tego, że ona też już nie jest jakoś super świeża. Następnie o 5 zł droższa paleta, ale w 100% matowa z DESSI Matte Palette, która również w środku ma lusterko porządnej jakości. Chyba każda ta paleta, tak, każda paleta w dzisiejszym zestawieniu będzie miała porządne, prawdziwe lusterko, więc nie będę tego powtarzać. I tutaj z kolei mamy same matowe cienie. Ta paleta jest niemalże idealna. Z niej równie tak samo mocno często korzystałam jak z palety z Claresy. I tutaj ponownie mamy czarny, mamy cienie błyszczące, mamy cień ocieplający oraz pełno, pełno prześlicznych matowych brązów. Tej palety najczęściej, tak jak tutaj się przyglądam po wyżłobieniu, to sięgałam po te trzy maty, ale tak czy inaczej tutaj, aby zrobić wyżłobienie w tej palecie, to naprawdę trzeba by było ją używać pewnie przez rok non-stop. Powiem Wam, że ostatnio też na rynku przez ostatni czas pojawiło się sporo ciekawych palet, między innymi dwie, które będą w dzisiejszym zestawieniu, to i tak ona cały czas leży w tych moich komodach codziennego użytkowania i cały czas po nią sięgam. Następna paleta, również w 100% całkowicie matowa, która kosztuje 150 zł i to jest paleta z Glam Shopu, z kolekcji Nude Mandala, totalny mat nude. I ona, sprawdzałam, jest jeszcze dostępna na stronie Glam Shopu. Mamy lusterko i ponownie mamy czarny, mamy brązy, mamy cienie czyszczące i tutaj, tak jak patrzę po wyżłobieniu, to najczęściej używałam tych cieni. I z pewnością wiele osób będzie ciekawych, jak będą się te dwie palety obok siebie prezentować. Tutaj w tej palecie DESSI mamy mniej cieni i jest ona ciut tańsza. Tak, jest za 135 zł, ale z kolei tutaj dopłacimy 15 zł i mamy więcej tych cieni, więc ciężko jest mi tutaj doradzić. Zresztą jakbym potrafiła się zdecydować, to tyle palet by w dzisiejszym odcinku się nie pojawiło, więc tutaj kwestia indywidualna, czy potrzebujecie większej ilości, czy mniejszej cieni, bo one są grubości takiej samej, długości Mandala jest trochę dłuższa, z kolei DESSI jest ciut szersza, więc no coś za coś. I ta, i ta jest świetna, niezależnie którą chwycę, to będę zadowolona z makijażu. Teraz dwie palety z końcówki ubiegłego roku, które na chwilę obecną tak oruję na zamiennie, że one musiały się pojawić w dzisiejszym zestawieniu. I one będą dokładnie w tej samej cenie, bo będzie DESSI Nude Ecstasy 150 zł i Timeless Moments Karoliny Matraszek, czyli AFFECT, i to jest 149 zł, czyli znowu 150 zł. I tutaj ponownie w palecie DESSI mamy lusterko. Ma w sobie 4 błyski, ma cienie oczywiście czyszczące, nie ma tutaj cienia czarnego. Ja tak naprawdę tego czarnego nie potrzebuję, ja bardzo rzadko sięgam po czarne cienie. Teraz nawet jak sobie pomyślę, to po czarny cień ja w ogóle nie sięgam <laughs> tak naprawdę, chyba że miałabym, nie wiem, zrobić kreskę czy coś w tym stylu, ale zawsze sięgnę po najciemniejszy brąz zamiast czarnego. Jakoś tak mam. Nie, z czarnym jakoś mi tak nie po drodze. Czarne mogę mieć ubranie, ale w makijażu jednak wolę bardzo ciemne brązy, więc tutaj mamy brązy i chłodne, i trochę cieplejsze. Mamy cienie czyszczące, które są zarówno w tonacji ciepłej, jak i chłodnej, więc tą paletą również, jak testowałam tą paletę, tutaj w karcie na górze Wam ten film podlinkuję. Tą paletą można wykonać zarówno ciepły, jak i chłodniejszy makijaż oczu. Błyski są oczywiście na najwyższym poziomie i to, co mi się podoba, to to, że każdy cień w palecie DESSI, one zawsze pachną. Nie wiem, czym one pachną, ale no jest to bardzo, bardzo przyjemne. Oczywiście później już tego nie czuć, tak? Ale za każdym razem, jak otwieram paletę, to nie mogę się naniuchać. No i paleta oczywiście Karoliny Matraszek, najświeższa Timeless Moments. Paleta również ma tutaj w środku lusterko i również mamy błyski oraz maty. Mamy sporo jasnych cieni, mamy cienie matowe, zarówno właśnie w tonacji chłodniejszej, jak i jest również cień ocieplający. I właśnie no nie mogę się zdecydować nadal. Chyba w ulubieńcach grudnia Wam pokazywałam te dwie palety razem. Mówiłam Wam, że nie jestem w stanie się zdecydować, którą kocham bardziej. Nadal sięgam raz po tą, raz po tą. Nie jestem w stanie się zdecydować. Może tutaj kwestią decyzyjną być dla Was to, że na przykład one mają inny kształt. Ta jest wąska i długa, ta jest prostokątna, no bardziej idąca w kwadrat. Ale tak czy inaczej, niezależnie którą z tych dwóch palet najświeższych wybierzecie, to będziecie z pewnością zadowoleni. I najdroższa paleta, w 100% neutralna, która ma najwięcej neutralnych cieni. I ta paleta może być spełnieniem marzeń osób, które uwielbiają maty, czyli Orgia. <laughs> To jest paleta od Jeffree Stara Orgy. Tutaj mamy chyba każdy możliwy rodzaj brązu, jaki sobie można zażyczyć. Oczywiście mówiąc cały czas o tym, że jest to paleta neutralna, bo nie mamy tutaj wybitnie jakoś mocno pomarańczowych brązów. Są brązy cieplejsze, ale no nie zrobimy tutaj mega jakiegoś żywo neonowego makijażu, ale nie o tym jest ten film. Mamy od groma cieni czyszczących, mamy chłodne cienie, mamy czarny, mamy bardzo ciemne brązy, ciemny brąz chłodniejszy, ciemny brąz cieplejszy. Jakiegokolwiek brązu sobie na oczach człowiek nie wymyśli, to w tej palecie znajdzie. Więc to jest również bardzo dobra paleta dla wizażysty, który potrzebuje mieć dużą ilość wszelakiej maści brązów i oczywiście tu mamy ogromne lusterko. A więc mamy top 8 palet typowo brązowych, a teraz będą top 2 palety wyjątkowo zimne, bardzo zimne, szaro, czarno, białe. I najpierw paleta, o której się dowiedziałam od jednej z widzek. I tutaj niestety nie mamy lusterka, ale za to mamy bardzo dużo cieni właśnie w neutralno-zimnej tonacji i to jest ColourPop Stone Cold i ona kosztuje w okolicach 160 zł i ja tą cenę sprawdzałam na stronie producenta i wydaje mi się, że od nich chyba można zamówić i przyślą do Polski 158,98. Za 160 zł mamy tyle cieni. I tutaj jedyny minus tych cieni to to, że one są malutkie. I już Wam tutaj przyrównam, bo na przykład paleta z Dessi, z Affectu, z Glam Shopu czy z Claresy, one wszystkie mają podobną wielkość, jak nie taką samą tej wypraski. A tutaj jak widać w tej palecie ColourPop te cienie są zdecydowanie mniejsze, więc jeżeli znajdziecie swój ulubiony cień, którego będziecie używać cały czas non stop, to się pewnie Wam szybciej skończy niż cała paleta. Tą paletą naprawdę dobrze się pracuje, maty są świetne. Nie mamy tutaj cieni jakoś tak wybitnie trójwymiarowych, tak jak mamy w paletach Dessi, czy w Mexmo, czy właśnie w Affekcie i w Glam Shopie, gdzie jesteśmy przyzwyczajeni, że te błyski są, wiecie, takie wow, wyjebongo. Tutaj z kolei mamy bardzo dobrej jakości po prostu perły, albo z kolei cienie matowe z drobinkami. Cień matowy ze zwykłymi drobinkami już naprawdę jest rzadkością, już ciężko znaleźć taki cień, więc jeżeli lubicie takie cienie i szukacie wybitnie chłodnej palety, to tam może Wam się sprawdzić. I tutaj mamy nawet, jeżeli się przyjrzymy, nawet mamy takie typowo neutralne brązy, ale zdecydowanie całość ma tutaj bardzo, bardzo chłodny wydźwięk. No i jeszcze jedna paleta, w tej chwili najdroższa z całego zestawienia, ale już naprawdę lodowata paleta, czyli Jeffree Star Cremated i ona kosztuje obecnie 300 zł i to jest po prostu grobowe marzenie. Tutaj mamy, te maty są naprawdę świetnej jakości, bardzo dobrze się nimi pracuje, ale mamy nowe formuły dla Jeffree Stara, tak? Nowe formuły cieni błyszczących i te cienie z kolei też nie są aż tak trójwymiarowe jak w naszych polskich markach, ale są na pewno zdecydowanie mocniejsze, mocniej nasycone, napigmentowane niż w palecie ColourPop, gdzie paleta Stone Cold jest naprawdę bardzo, bardzo dobra, ale te cienie to są już wyjebongo. I tutaj mamy każdy rodzaj szarości, zarówno w błysku, jak i w macie. Rzadko po nią sięgam, dlatego że szkoda jest mi jej używać, aby nie zepsuć tych, no i tak już się niektóre zepsuły, ale te Dla tłoczenia na wypraskach, tak? Bo tutaj mamy i urny, i karawan, i gwiazdy, i nagrobki. No jest to też z pewnością paleta dla osób, które mają czarne poczucie humoru, ale mi to totalnie nie przeszkadza, wręcz przeciwnie. Mi się to naprawdę bardzo podoba. Tutaj oczywiście również mamy lusterko i tutaj ta paleta, co prawda jest w tej chwili na promocji, ta nudowa, bo widziałam, że ona kosztowała, na której stronie znalazłam za 290 zł, więc jest ciut tańsza, pomimo tego, że jest ciut większa, ale na stronie Jeffree Stara ta oczywiście jest tańsza, ta jest droższa. I ta paleta zamyka moje tegoroczne zestawienie. Zobaczymy, czy w przyszłym roku też będzie taki film, czy będzie też pewnie za 2-3 lata. Więc tak czy inaczej, to jest moja aktualizacja na temat neutralnych palet. A co do filmu z 20 roku, w międzyczasie wycieram sobie tutaj ręce, to widzę, że tam były takie palety jak między innymi moje, których nadal używam, Affect Naturally Matte, Pure Passion, które również uważam, że nadal są świetne, nadal się nadają do kupienia i do używania, Too Faced Born This Way, czy palety z Pupa Milano. Więc jeżeli nie widzieliście tamtego filmu, to polecam go sobie nadrobić, bo tamte palety nadal są aktualne, nadal są dobrej jakości, tylko po prostu do dzisiejszego zestawienia ich nie wrzucałam, żeby się nie powtarzało. Ale sądzę, że niezależnie którą paletę z którego zestawienia sobie zakupicie, sprawicie, to będziecie naprawdę zadowoleni. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was w jakiś sposób przydatny i pomocny. Jeżeli tak, to poproszę o kciuka do góry pod tym filmem. I dzisiaj to by było na tyle. W miarę szybko, zgrabnie przez to przeszłam, więc czas na ogłoszenia parafialne. Enzo cały film wytrzymał, również kciuka dla niego poprosimy, ale śpi. To niech śpi. Dobra, niech śpi. Ogłoszenia parafialne. Jeżeli przyjemnie się oglądało, to wiecie co robić. Zapraszam oczywiście do subskrybowania kanału oraz wciśnięcia dzwoneczka, aby dostawać powiadomienia, kiedy pojawi się kolejny film na moim kanale. I mam nadzieję, że już niebawem widzimy się w naszym kolejnym filmie. A więc do następnego i na razie.